Dzisiejsze nasze spotkanie ma na celu promocję zdrowego trybu życia wśród najmłodszych naszych pociech mieszkających w mieście Zambrowie. Dlatego też jestem pomysłodawcą i współorganizatorem wraz z Mazowiecko-Podlaskim Klubem Karate tego przedsięwzięcia i chcielibyśmy poprzez zajęcia treningowe zachęcić zarówno dzieci z przedszkola, jak i również szkół podstawowych do uczęszczania na te zajęcia. Przede wszystkim co dają nam zajęcia karate? Sprawiają to, że mamy lepszą koncentrację i co za tym idzie, osiągamy lepsze wyniki w nauce. Posiadamy takie cechy jak odpowiedzialność, samodyscyplina, kształtujemy swój charakter, jesteśmy bardziej pewni siebie, a także jeżeli chodzi o pole zawodowe, możemy w sposób uczciwy rywalizować z młodzieżą, osiągać sukcesy i zdobywać laury na tym polu. Uważam, że jest to fajna i celna inicjatywa, ponieważ odciąga dzieci i młodzież od takiego osiadłego trybu życia, czyli od komputerów, telewizji czy różnego rodzaju innych gier i powoduje to, że dzieci mogą sobie w sposób atrakcyjny spędzić wolny czas.
Celem naszego dzisiejszego tutaj spotkania w Szkole Podstawowej nr 4 jest zachęcenie jak największej liczby ludzi do po prostu aktywnego spędzania czasu wolnego. Na dzień dzisiejszy sporo dzieciaków poświęca za dużo czasu przed komputerem, czy ewentualnie w jakiś różny inny sposób spędza czas, tak? Niekoniecznie korzystnie. Natomiast chcemy uświadomić młodym ludziom, że aktywne spędzanie czasu wolnego na pewno bardzo mocno wpływa na ich rozwój i nawet możemy zauważyć, aktywne spędzanie czasu wolnego też wpływa na poprawę wyników w nauce, gdzie zwłaszcza przy dyscyplinie karate, gdzie trzeba też przy walkach pełnokontaktowych trzeba się bardzo mocno skupić na tym, co się robi w trakcie walki, w trakcie treningu. Staramy się też pracować nad tymi elementami z dziećmi. Mazowiecko-Podlaski Klub Karate, którego jestem właśnie reprezentantem, działa na terenie miasta Zambrów już około 20 lat. Razem z Shihanem Arturem Więzowskim właśnie prowadzimy zajęcia tutaj w Miejskim Gimnazjum nr 1. Nasza działalność opiera się na prowadzeniu zajęć z dziećmi głównie na bazie karate oraz na bazie kickboxingu i zajęć z K1. Dzieci, które uczęszczają do nas, są od najmłodszych lat, od 5 lat nawet takie małe szkraby, do starszych po prostu nawet już ludzi, nawet seniorów, którzy głównie już ćwiczą kickboxing, tak? Natomiast najlepszą formą dla młodych adeptów sztuk walki, którzy myślą później w późniejszych etapach, żeby zająć się w ogóle sztukami walki, jest karate, tak? To też co cały czas powtarza nasz szef organizacji, w której jesteśmy, międzynarodowej, Kancho Gerard Gordeau, 9. dan, który walczył w UFC, też zawsze powtarzał, że najlepszym sposobem dla młodych dzieciaczków, jak chcą zacząć przygodę ze sportami walki, sztukami walki, jest właśnie karate.
Także mam nadzieję, że dzisiaj postaramy się przekazać chociaż trochę tego, co robimy na treningach i zachęcić po prostu młode osoby, młode dzieci, żeby po prostu spędzały ten czas wolny jak najbardziej aktywnie. Dzisiaj akurat jesteśmy w składzie tutaj dwuosobowym. Ja, sensei Robert Gaździk oraz Karol Wiśniewski, który tutaj jest funkcjonariuszem policji w Zambrowie. Razem trenujemy już z Karolem, ja trenuję trochę więcej, Karol u mnie trenuje już 6 lat. Byliśmy też w kadrze Polski na różnego rodzaju zawodach i też, tak jak chciałbym wspomnieć, że w naszym klubie przez te 20 lat, które już prawie prowadzimy zajęcia tutaj, ja sam trenuję 19 lat w Zambrowie. Nasz klub wychował bardzo dużą liczbę młodych, utalentowanych zawodników. Ostatnio nasz zawodnik Jacek Misiewicz walczył na Mistrzostwach Europy w Holandii, gdzie odbyła się kategoria juniorów, gdzie zdobył złoty medal. Także też w marcu właśnie wróciliśmy z Hagi, dokładnie tydzień temu. Jest to też bardzo duże osiągnięcie. Ostatnio też w grudniu przeprowadziliśmy Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w Zambrowie, które też były bardzo dużym sukcesem dla nas, jak i dla miasta Zambrów. Jest to bardzo duża promocja. W przyszłym roku, znaczy w tym roku, w grudniu to również będziemy organizowali Mistrzostwa Polski międzynarodowe. Na pewno będzie to lepszy turniej. Co roku jest coraz lepiej, teraz będzie jeszcze lepiej. Więcej krajów zapowiedziało swój przyjazd do nas na zawody. Impreza jest cykliczną imprezą dzięki też burmistrzowi miasta Zambrów oraz tutaj radnym, prawda, którzy nas wspierają. Dzięki nim ten turniej się odbywa i co roku jest coraz lepiej.
Nazywam się Jacek Misiewicz, od 6,5 roku trenuję w Mazowiecko-Podlaskim Klubie Karate w Zambrowie, siedzibę ma w Miejskim Gimnazjum nr 1. Serdecznie zapraszam na treningi. Trenowanie rozwija naszą duszę, hartuje nas, utwardza charakter, utwardza ciało. Jest to bardzo dobre spędzenie wolnego czasu dla młodych ludzi. Zamiast siedzieć na komputerze czy przed telewizorem, można iść, potrenować, pobiegać. Rozwija nasz umysł też. Dzięki temu uczymy się lepiej. Ja na przykład jestem w biologiczno-chemicznej klasie w liceum i nie mam jakoś problemów z nauką, jakoś treningi nie wpływają na nas, na mnie, jeżeli nie miał czasu na naukę. Cyklicznie są realizowane przez nasz klub zawody, na przykład Mistrzostwo Polski, Puchar Polski. Jestem złotym medalistą. Ostatnio 15 marca pojechaliśmy do Hagi na Mistrzostwo Europy, tam udało się zająć pierwsze miejsce. Treningi odbywają się w piątki i wtorki o 19 w Miejskim Gimnazjum nr 1. Zapraszamy.
Ewentualnie można po prostu użyć za troszkę nogi i bardzo mocno kopnąć.